Przesłanie Boga do ciebie dzisiaj jest zarówno głębokie, jak i pilne. Jego głos rozbrzmiewa miłością i poczuciem ostateczności, gdy podkreśla, że jest to jego ostatnia próba dotarcia do ciebie. Waga tego stwierdzenia niesie ze sobą wieczne konsekwencje. Zignorowanie jego prośby może prowadzić do odcięcia się od jego obecności nie tylko dzisiaj, ale na całą wieczność. Konsekwencje odrzucenia Bożego zaproszenia są poważne. Każdego dnia będziesz stawał przed wyborem, czy posłuchać Jego wezwania, czy odwrócić się, ponieważ okno możliwości zawęża się, a droga do pojednania staje się coraz trudniejsza. Jeśli wierzysz w Boga, nie lekceważ tego przesłania. Chociaż miłość Boga do ciebie jest niezmierzona, Jego cierpliwość nie jest nieskończona. On pragnie relacji z tobą, ale nie narzuci ci swojej obecności. Decyzja należy do ciebie, aby stanąć dziś na rozdrożu swojego przeznaczenia i przyjąć wyciągniętą rękę Boga. Niech to nie będzie Jego ostatni wysiłek, by zbliżyć cię do siebie w sferze duchowości i teologii. Komunikacja między Bogiem a ludzkością to głęboki i kontemplacyjny temat. Powszechnie uważa się, że Bóg komunikuje się z nami poprzez nasze sumienie, piękno natury, Pisma Święte i przewodnictwo duchowych przywódców. Koncepcja Boga bezpośrednio przemawiającego do jednostki jest głębokim i potencjalnie zmieniającym życie doświadczeniem. Wyobraź sobie przez chwilę, że jesteś odbiorcą takiego przesłania. Bóg, wszechmocny i wszechwiedzący Stwórca Wszechświata, przemawia do ciebie z poczuciem pilności i ostateczności. Wiadomość jest krystalicznie jasna. To będzie moja ostatnia próba komunikacji z tobą. Jeśli zdecydujesz się mnie teraz zignorować, ja również zignoruję ciebie. Stwierdzenie to niesie ze sobą znaczny ciężar odpowiedzialności i konsekwencji. Sugeruje, że Bóg próbował dotrzeć do ciebie być może przez długi czas, ale ty nie byłeś otwarty na te wiadomości. Sugeruje, że Bóg był cierpliwy i wyrozumiały. Ale istnieje granica tej cierpliwości. Przyjęcie mocy uznania przesłania przekazuje również poczucie pilności.
Bóg nie stanowi pustej groźby. Jest to ostrzeżenie, że jeśli będziesz uparcie lekceważyć Boże próby nawiązania z Tobą kontaktu, będą tego konsekwencje. Może to oznaczać utratę przewodnictwa, miłości i wsparcia, które Bóg chce zapewnić. Może to również oznaczać utratę szansy na duchową ewolucję i nawiązanie głębszej więzi z boskością. W tym kontekście ważne jest, aby zastanowić się nad swoją duchową podróżą i ocenić, czy byłeś otwarty na wiadomości, które Bóg ci wysyłał. Czy byłeś uważny na znaki i sygnały, które Bóg wysyłał w twoją stronę? Czy szukałeś wskazówek u duchowych przywódców i mądrości zawartej w Pismach Świętych? Czy prowadzisz życie, które odzwierciedla twoje duchowe wartości i przekonania? Jeśli lekceważyłeś Boże przesłania, nigdy nie jest za późno na zmianę. Boże przesłanie jest wezwaniem do działania, przypomnieniem, że masz moc wyboru sposobu, w jaki reagujesz na boskość. Możesz zdecydować się słuchać, szukać wskazówek i rozwijać się duchowo, lub możesz zignorować Boże przesłania i kontynuować swoją obecną ścieżkę. Ostatecznie decyzja należy do ciebie, ale zawsze pamiętaj, że Boża miłość i wsparcie są zawsze obecne. Jeśli chcesz otworzyć swoje serce i umysł na boskość, potraktuj to przesłanie jako pobudkę, przypomnienie, że masz zdolność do przekształcenia swojego życia i pogłębienia połączenia z Bogiem. Pamiętaj, że Bóg zawsze tam jest, czekając, aż posłuchasz i odpowiesz. Zgodnie ze słowami Pisma Świętego, słuchaj, Izraelu, Pan, Bóg nasz, Pan jeden jest. Miłuj Pana, Boga swego, z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił swoich. Te przykazania, które wam dziś daję, mają być w waszych sercach. Wpajajcie je swoim dzieciom. Mówcie o nich. Kiedy jesteś w domu, idziesz drogą, kładziesz się lub wstajesz, pamiętaj, aby trzymać te nauki blisko siebie. Jak znak na dłoni i przypomnienie między oczami. Napisz je na odrzwiach swojego domu i na bramach. Łatwo jest zachwycić się pięknem Bożego stworzenia, od niezliczonych gwiazd na niebie po ogrom spokojnych oceanów. Jednak pośród tego cudu często przeoczamy kluczową prawdę. Jesteśmy najważniejszym stworzeniem Boga, stworzonym na Jego podobieństwo i obraz.
Podczas gdy piękno natury budzi podziw, ponieważ zostało stworzone przez Boga, pamiętaj, że ty, jako dziecko Boże, jesteś również wyjątkowo piękny, stworzony na Jego podobieństwo. Jak mówi Biblia, uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobieństwo. Ta modlitwa, zakorzeniona w biblijnych naukach, może wnieść bogactwo i obfitość do twojego życia w ciągu zaledwie minuty. Jeśli jesteś osobą duchową, która pragnie wnieść pozytywny wkład w świat, to przesłanie ma ogromne znaczenie. Przyjmując tę boską modlitwę, możesz uwolnić się z kajdan ubóstwa i na nowo nawiązać połączenie z wszechświatem, otwierając drzwi do obfitego otrzymywania błogosławieństw. Kliknij link w mojej biografii, aby wysłuchać tej jednominutowej modlitwy już teraz. Zawsze zmagałem się z wątpliwościami. Często kwestionuję miłość Boga do mnie i samą istotę Jego istnienia. Zasypiając każdej nocy, zastanawiam się, czy Jego obecność jest naprawdę blisko. Im bardziej zagłębiam się w studiowanie Słowa i angażowanie się w rozmowy z Bogiem, tym częściej pojawiają się te myśli. Zrozumiałem, że szatan ma tendencję do atakowania tych, którzy kroczą właściwą ścieżką. Kiedy mamy potencjał, by wywrzeć pozytywny wpływ naszą wiarą, stajemy się większym zagrożeniem. Szatan dołoży wszelkich starań, aby przeszkodzić nam w wypełnieniu Bożego celu dla naszego życia. Będzie próbował wypełnić nasze umysły fałszem i niepewnością, ale nie pochodzą one od Boga. Bóg udzieli odpowiedzi na swój własny sposób, podczas gdy diabeł będzie starał się zniekształcić twoje myśli i sprowadzić cię na manowce. Otocz się prawdą, a twoje serce i umysł dostosują się. Po prostu skup się na Bogu, wiedząc, że Jego miłość jest stała, niezachwiana i bezwarunkowa. Przypominaj sobie o tej prawdzie. W sferze ludzkiej miłości często wymienia się powody. Kocham Cię za Twój głos, Twoje włosy, Twoją pewność siebie, sposób, w jaki marszczysz nos, gdy się śmiejesz, jak zmieniasz zdanie sto razy podczas podróży, jak pochylasz się, by mówić do dziecka na jego poziomie, jak olśniewasz w prostej sukience. Jednak na końcu tej obszernej listy Bóg zawsze dodaje jeszcze jedno: kocham Cię tylko dlatego. Nie jest to związane z żadnymi konkretnymi czynnikami zewnętrznymi lub naszymi działaniami, po prostu istnieje.
W miarę jak się starzejemy i ewoluujemy, miłość ta pozostaje niezmienna. Powody, dla których inni nas kochają, są przemijające, ponieważ jesteśmy nieustannie ewoluującymi jednostkami ukształtowanymi przez upływ czasu. Boża miłość do nas pozostaje niezachwiana nawet wtedy, gdy nasze dusze wykazują niedoskonałości, tchórzostwo, chamstwo, niepowodzenia, niecierpliwość lub złe zachowanie, takie jak utrata panowania nad sobą podczas jazdy samochodem lub dawanie złego przykładu dzieciom. Jego miłość trwa nawet wtedy, gdy zewnętrzne pozory przestają pasować lub gdy ci, którzy dostrzegli nasze słabości, decydują się odejść w milczeniu. Nasz Bóg jest tym, który pozostaje niezłomny, gdy wszyscy inni odchodzą, szczególnie w chwilach, gdy czujemy się niekochani, niewidoczni lub nieistotni. Zawsze pamiętaj o swojej wartości w oczach Jezusa, ponieważ Jego głęboka miłość gwarantuje, że nigdy nie pozostaniesz niezauważony, niedoceniony lub niekochany. Jezus jest stałą obecnością, która nigdy cię nie opuści, nawet jeśli może się wydawać, że jest daleko. W rzeczywistości jest On bliżej ciebie niż twój następny oddech. Zawsze będziesz ceniony, uznawany i doceniany, ponieważ Jezus zawsze zwraca na ciebie uwagę, kochając cię z pasją w każdej chwili. Przyjmij Jego miłość, uwierz w nią, trwaj w niej i pozwól, by całkowicie cię ogarnęła i przemieniła. Nigdy nie zapominaj, że Jego miłość jest blisko i zawsze pozostanie z tobą. Bądź pozytywnie nastawiony i otwarty na możliwości, które przed tobą stoją. Dziś stoisz u progu odkrycia, które zmieni twoje życie. W jednej chwili możesz zmagać się z obciążeniami finansowymi, ale w następnej możesz bez wysiłku przyciągać obfitość. Co powoduje tę transformacyjną zmianę w życiu ludzi? Wierzę w hojnego Boga. Gdybym miał wierzyć, że terroryści są nie do odkupienia, musiałbym zignorować znaczną część Pism Świętych Nowego Testamentu, ponieważ zostały one napisane przez zreformowanego terrorystę. Zobowiązałem się do lojalności wobec króla, który głęboko kochał złoczyńców do tego stopnia, że poświęcił się dla nich. To uczy nas, że są sprawy warte poświęcenia, ale nic nie usprawiedliwia zabijania.
Nawet gdy terroryści go krzyżowali, mój Jezus błagał ich o przebaczenie, ponieważ nie byli świadomi swoich czynów. Wszyscy jesteśmy ułomni, a jednocześnie piękni, nikt z nas nie jest poza odkupieniem. Obyśmy rozpoznali nasze własne czyny w rękach tych, którzy uciskają i nasze własne odbicia w twarzach uciskanych. Wszyscy jesteśmy stworzeni z tej samej ziemi i ronimy te same łzy. Jeśli wierzysz, że ktoś jest ci przeznaczony, nie bój się odpuścić, ponieważ to, co jest przeznaczone przez Boga, nie musi być ściśle trzymane w twoim uścisku ani ograniczone. Nie ma potrzeby zaborczości czy rywalizacji. Nie musisz martwić się o utratę czegoś, co naprawdę należy do ciebie. Jeśli jest to dla ciebie przeznaczone przez siłę wyższą, będzie twoje. Jeśli jednak nie jest to przeznaczone dla ciebie, zdasz sobie sprawę, że pomimo twoich wysiłków, to po prostu nie zadziała. Jest to znak, że czeka cię coś lepszego, nawet jeśli początkowo może to przynieść smutek. Bóg komunikuje się z nami poprzez takie doświadczenia, aby zasygnalizować, że jaśniejsza przyszłość jest na horyzoncie, a my musimy zrobić dla niej miejsce, odpuszczając to, co nie jest dla nas przeznaczone. Przyjęcie tej prawdy jest niezbędne. Grzech wiąże się z wysokimi kosztami, nie w kategoriach pieniężnych, ale w psychicznej, emocjonalnej i duchowej udręce. Bóg nie ustanowił przypadkowej listy zasad, aby sprawdzić nasze posłuszeństwo. Zamiast tego ustanowił fundamentalne zasady prowadzenia satysfakcjonującego życia. Jego dezaprobata dla kłamstwa, kradzieży, oszustwa, pożądania, morderstwa, zazdrości i pychy wynika z faktu, że działania te szkodzą relacjom międzyludzkim. Każdy czyn określony w Biblii jako grzech jest czymś, przed czym Bóg nas ostrzega, aby chronić nasze dobro i promować miłość, pokój, łaskę i harmonię z Nim i całym stworzeniem. Grzech oznacza odrzucenie tych wartości na rzecz egoistycznych pragnień. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji. Niezależnie od wiary, tym, co naprawdę przyciągnęło mnie do Chrystusa, nie było nagłe uświadomienie sobie, jak radzić sobie w życiu, ale raczej Jego niezachwiana miłość do mnie w moim najniższym punkcie, kiedy nie byłem w stanie sobie pomóc. Pomimo moich wad, niepewności i grzechów obnażonych przed Nim, Chrystus objął mnie i uznał za piękną, nienaganną i usprawiedliwioną.
Kluczowe dla wierzących w Jezusa jest przyznanie, że chrześcijanie nie są z natury bardziej moralni niż inni. Sedno Ewangelii nie leży w naszych zdolnościach, ale w tym, czego dokonał Chrystus. Jeśli Bóg chce, abyś otrzymał błogosławieństwo, zawsze będzie ono przeznaczone dla ciebie. Dlatego nie ma potrzeby nadmiernego analizowania lub kwestionowania rozwoju wydarzeń w twoim życiu. Każda napotkana okoliczność ma określony czas i cel. Kiedy ugruntowujesz swoją wiarę, zyskujesz zaufanie do naturalnego biegu i kierunku swojego życia. Czujesz się pokorny, zdając sobie sprawę, że nieustannie ewoluujesz i że Bóg jest zawsze po twojej stronie, niezależnie od okoliczności. Nie zdziw się, gdy twój umysł zostanie zaatakowany podczas walki o znalezienie spokoju. Nie pozwól, by ogarnęło cię zniechęcenie, ponieważ jesteś zaangażowany w ważną duchową bitwę. Zły i jego demoniczni zwolennicy dążą do zakłócenia twojej bliskości ze mną, starając się zniszczyć naszą intymność, gdy znajdziesz się w środku konfliktu. Wzywaj mojego imienia, Jezu, pomóż mi, a bitwa stanie się moja. Twoją rolą jest zaufać mi, podczas gdy ja walczę w Twoim imieniu. Moje imię, gdy jest właściwie używane, ma nieograniczoną moc błogosławienia i ochrony. W końcu każde kolano ugnie się, gdy moje imię zostanie ogłoszone. Ci, którzy przypadkowo używali mojego imienia nadaremno, będą drżeć z przerażenia w tym dniu, ale ci, którzy zbliżyli się do mnie poprzez wierne wypowiadanie mojego imienia, zostaną napełnieni nieopisaną i chwalebną radością. To jest wasza wielka nadzieja, gdy oczekujecie mojego powrotu. Bóg oferuje nam bezpieczeństwo, którego nie może zachwiać nikt ani nic, czy to rak, klęski żywiołowe, pandemie, ataki terrorystyczne, brutalne przestępstwa, utrata ukochanej osoby, zerwane relacje, czy jakiekolwiek inne wyzwanie. Możemy znaleźć całkowite bezpieczeństwo w Chrystusie, wiedząc, że On jest z nami teraz i będzie z nami w przyszłości. Jestem tutaj, aby potwierdzić, że jesteś bezpieczny i potrzebny. Boże przesłanie dla Ciebie dzisiaj jest takie, że pomimo Twoich ostatnich wątpliwości jesteś naprawdę zdolny i godny, by dążyć do tego, co umieściłem w Twoim sercu. Pamiętaj, że dzięki Chrystusowi możesz osiągnąć wszystko. Twoja przyszłość kryje w sobie więcej, niż jesteś w stanie obecnie pojąć.
Przed tobą stoją wyzwania, ale z czasem je pokonasz. Nawet jeśli podróż wydaje ci się długa i wymagająca, ufaj, że Bóg prowadzi cię do celu. Nie spiesz się, nie ma pośpiechu. Kiedy Go poznasz, świętowanie nie rozpocznie się bez ciebie. W Jego oczach jesteś niezastąpiony i niezapomniany. Zaufaj Mu, idź naprzód i wiedz, że On zawsze będzie z tobą, zapewniając ci to, czego potrzebujesz i prowadząc cię tam, gdzie jest twoje miejsce. Pamiętaj, że ta faza niepewności minie, gdy potwierdzisz swoją prawdziwą tożsamość. Problemy wynikają z niezrozumienia tego, kim jest Bóg, a nie z poczucia winy. Niezrozumienie Bożej łaski prowadzi do problemów. Błędna interpretacja Bożej suwerenności skutkuje problemami z kontrolą. Niezrozumienie Bożego miłosierdzia może prowadzić do problemów z gniewem. Błędna interpretacja Bożej wielkości może prowadzić do problemów z pychą. Niezrozumienie Bożej dobroci może prowadzić do problemów z zaufaniem. Jeśli zmagasz się z którymkolwiek z tych problemów, koniecznie pozwól, by głos Boga był najważniejszy w twoim życiu. On zaspokoi twoje potrzeby obficie, czerpiąc ze swego chwalebnego bogactwa, którym obdarzył nas w Chrystusie Jezusie. Czasami jesteśmy chętni do realizowania tego, co Bóg kładzie na naszych sercach, gotowi do poświęceń i pokonywania przeszkód. Jednak wypełnianie Bożego powołania wymaga czegoś więcej niż tylko naszych wysiłków. Bóg nie tylko nas poucza, ale także prowadzi nas przez tę podróż, umieszczając nas we właściwych okolicznościach i łącząc nas z właściwymi ludźmi. W idealnym momencie Bóg ześle kogoś do twojego życia, zmieniając wszystko. Zaufaj Bogu, swojemu niebiańskiemu Ojcu i Jego bezbłędnemu planowi. On już wyznaczył twoje kroki i zaaranżował dla ciebie boskie spotkania. Pozostań dostrojony do przewodnictwa Ducha Świętego w swoim życiu. Jeśli są aspekty twojego życia, które wydają się kłopotliwe, zaufaj, że Bóg ma cel we wszystkim. Próbowałeś zrozumieć, ale pytania wciąż się pojawiają.
Dlaczego Bóg miałby pozwalać na takie wyzwania? Pamiętaj, że nawet największy ziemski władca Izraela, Dawid, prawdopodobnie czasami czuł się podobnie. Po tym, jak Bóg powołał go na króla, Dawid spędził lata uciekając przed królem Saulem, który aktywnie próbował go zabić. Dawid musiał zastanawiać się, dlaczego Pan tak długo zwlekał z osadzeniem go na tronie. Ten okres mógł być dla Dawida oszałamiający i zniechęcający. Ale Bóg miał w tym czasie jasny cel. Starannie przygotowywał Dawida do oddawania mu czci we wszystkim, wzmacniając jego wiarę na przyszłe bitwy, którym miał stawić czoła jako król. W podobny sposób ojciec może wykorzystywać trudności, aby przygotować cię do ważnego zadania, więc nie martw się, nie obawiaj ani nie polegaj wyłącznie na własnym zrozumieniu sytuacji. W końcu wszystko nabierze sensu. Zaufaj Bogu, niezależnie od tego, jak sprawy mogą się wydawać, a On doskonale cię poprowadzi. Dziękuję Ci, Panie, że nauczyłeś mnie przyjmować Twoje wspaniałe plany dotyczące mojego życia. Będę Ci ufać. Amen. Kiedy czytam Biblię, śpiewam w niedzielę, modlę się, zanurzam się w książkach i kazaniach, służę i cieszę się towarzystwem dojrzałych chrześcijan i społecznością złamanych, czasami chmury się rozstępują, a Boża miłość przytłacza mnie, rzucając mnie na kolana, gdy przypominam sobie o Jego dobroci. Po przeczytaniu Pisma Świętego często zalewam się łzami. Włączam w samochodzie chrześcijańskie piosenki i śpiewam na tyle głośno, by przestraszyć innych kierowców. Moje ręce drżą, gdy stoję w korku, poruszona kazaniami, które słyszę. To właśnie w takich chwilach przypomina mi się Boża dobroć, odnawiając moją wiarę na nowo. Zdałem sobie sprawę, że moje chwiejne emocje nie oznaczają braku miłości do Boga, odzwierciedlają raczej naturalne wahania bycia człowiekiem. Nałożyłam na siebie nierealistyczne oczekiwania, kierując się arbitralnymi standardami, które prowadziły jedynie do potępienia samej siebie. Wróg zwiódł mnie do krytykowania własnego człowieczeństwa. Zrozumiałam, że moja wiara jest zakorzeniona w Bożej łasce, a nie w ulotnych emocjach, i muszę sobie odpuścić. Ostatnio Bóg uświadamia mi, jak ważne jest porzucenie goryczy.
Przypomina mi, że przechowywanie goryczy jest sprzeczne z prawdziwą miłością do Niego i do innych. Gorycz jest trucizną, która niszczy naszą relację z Bogiem, powoli wysysając z nas życiodajną miłość. To destrukcyjna siła, której musimy się pozbyć, aby pielęgnować zdrową więź z Bogiem. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, podziel się tym filmem z pięcioma osobami, które wierzą w Boga. Skomentuj Jezus jest Panem, aby okazać swoje wsparcie dla naszego kanału. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, klikając ikonę dzwonka.